Dzień dobry, szczęść Boże. Witam Was serdecznie na kolejnej naszej, naszej lekcji. Dzisiaj chciałbym z Wami porozmawiać, bo słuchajcie, powoli, powoli, czas Wielkiego Postu, który, zobaczcie, tak niedawno tak naprawdę zaczęliśmy gdzieś tam sobie omawiać, a który trwa ile dni? Wielki Post trwa czterdzieści dni, tak? I ten czas powoli już gdzieś tam zmierza, słuchajcie, ku końcowi. A to znaczy, że jak zmierza ku końcowi, to blisko są pewne święta. Jakie święta? Święta wielkanocne, Wielkanoc. Słuchajcie. Przed nami ostatnia taka niedziela Wielkiego Postu. Mamy dzisiaj poniedziałek, więc jeszcze tydzień czasu do niej jest, ale dzisiaj sobie o tej niedzieli porozmawiamy. To będzie szósta niedziela Wielkiego Postu, czyli niedziela palmowa. Niedziela palmowa, która ma, która niesie ze sobą bardzo dużo ciekawych tradycji, ale zanim do tych tradycji przejdziemy, do tej niedzieli palmowej przejdziemy, słuchajcie, to się pomodlimy. Tak, pomodlimy się, pośpiewamy troszeczkę. Mam jeszcze przed sobą gitarę. Mam nadzieję, że nie, nie znudziłem was tym graniem albo nie zniechęciłem swoim fałszowaniem. Jeżeli tak jest, słuchajcie, jeżeli tak nie jest, no to odsuwamy krzesełka od biurka i wstajemy. Tak, pośpiewamy sobie troszkę. Dzisiaj ostatnio było ci, co zaufali Panu i tak pomyślałem, że dzisiaj sobie pośpiewamy i powtórzymy Na jeziorze wielka burza. Także wstańmy i się pomodlimy, bo kto dobrze śpiewa, dwa razy się modli. Dobra. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. I spróbujmy razem. I oczywiście możecie pokazywać jak najbardziej. Na jeziorze wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Na jeziorze wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. On za rękę trzyma mnie, łódka nie kołysze się. Na jeziorze wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dobra. Gitarę odkładam. Okej.
Poprawić. Ok, jest w porządku. Słuchajcie, mamy tą Niedzielę Palmową. W waszym podręczniku jest to temat trzydziesty szósty. Ja już się zmniejszam. Tak, na stronie siedemdziesiątej czwartej. Dzisiaj będzie zadanie dla tych, którzy podręczniki mają i dla tych, którzy podręczników nie mają. Bardzo proszę, żeby te podręczniki jednak mieć. Dobra? To wtedy będzie nam łatwiej pracować w innych tematach, których ćwiczeń jest troszkę więcej niż to, które będzie dzisiaj. Dlatego będzie nam na pewno łatwiej. Dobra, mamy, słuchajcie, Niedzielę Palmową. Zanim zacznę wam opowiadać, o co w ogóle w niej chodzi, chciałbym, żebyśmy przeczytali sobie pewien fragment. O Niedzieli Palmowej mówi nam Pismo Święte, tak? Czyli ta księga, która o Panu Bogu mówi nam najwięcej i tą, to wydarzenie, tak, tę Niedzielę Palmową, ono też przedstawia. I teraz patrzymy sobie na ten tekst tutaj i razem sobie go przeczytamy. Wielki tłum, który przybył na święto, usłyszawszy, że Jezus przybywa do Jerozolimy, wziął gałązki palmowe i wybiegł mu naprzeciw. Wołali: Hosanna, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie oraz Król Izraelski. A gdy Jezus znalazł osiołka, dosiadł go, jak jest napisane: nie bój się, córo syjońska, oto król twój przychodzi, siedząc na oślęciu. Z początku jego uczniowie tego nie zrozumieli, ale gdy został uwielbiony, wówczas przypomnieli sobie, że to o nim było napisane i że tak mu uczynili. Hmm? Czyli mamy fragment, który opisuje, że Pan Jezus, inaczej, który opisuje nam troszkę taką właśnie naszą Niedzielę Palmową. Jak słuchaliście uważnie, no to teraz was troszkę popytam. Po pierwsze, na czym Pan Jezus wjechał do tego pewnego miasta, które też zaraz was zapytam, ale na czym Pan Jezus wjechał? Na osiołku. Pan Jezus do tego miasta wjechał na osiołku, tak? I teraz jak nazywało się to miasto, do którego wjechał na tym osiołku? To miasto nazywało się Jerozolima. Teraz wam pokażę tą nazwę. Mamy tutaj. Jezus przybywa do Jerozolimy. Jerozolima. Dokładnie tak. Słuchajcie, jaka jest wtedy atmosfera? Ludzie są szczęśliwi czy są smutni?
Są szczęśliwi. Tak, są szczęśliwi. I z tej okazji, że Pan Jezus wjeżdża do tej Jerozolimy, oni coś jeszcze dodatkowo robią. Oni nie tylko stoją przy wejściu gdzieś przy tym mieście, tak, i machają do niego rękoma. Nie? Oni nie machali rękoma, oni machali czymś innym. Nie? No właśnie. Czym machali? Machali palmami. Mieli różne palmy i witali Pana Jezusa, machając do niego palmami. Słuchajcie, dlaczego machali do niego palmami, a nie na przykład, nie wiem, jakimiś innymi gałązkami, albo po prostu ręką? Dlaczego nie ręką, tylko akurat palmy, nie? Otóż, słuchajcie, palmy to jest pewien symbol, tak? Palmy są symbolem, między innymi, są symbolem zwycięstwa. Czyli Pan Jezus jak na tym osiołku wjeżdżał do Jerozolimy, oni go witali jako pewnego zwycięzcę, tak? Zobaczcie, a właśnie, jeszcze zanim zapytam, dwa razy tam jakoś Pan Jezus był nazwany. Pamiętacie, w jaki sposób Pan Jezus był nazwany? Mieliśmy raz król, dwa król. Więc Pan Jezus jest nazwany królem, więc oni witają go jak króla, tak? Czyli takiego, takiego zwycięzcę, który przyjeżdża do Jerozolimy, tak? Który ma dać tym ludziom jakąś wolność. Nie? Dlatego jest niedzielą palmową. Oni go witali palmami jako symbol zwycięstwa wtedy. Mhm. Yy, Okej, słuchajcie. Jeszcze jedna informacja taka, że Niedziela Palmowa to jest dosyć ważne, ponieważ ja wam później chyba będę chciał zrobić taki mały teleturniej milionerów z tej właśnie Niedzieli Palmowej, tak w ramach powtórzenia. Więc uważnie słuchajcie wszystko, co tutaj teraz do was mówię. W tym teleturnieju będzie jedno pytanie, które będzie takie trudne, to od razu wam powiem, bo Niedziela Palmowa to jest Niedziela Wielkiego Postu numer sześć. To jest szósta niedziela Wielkiego Postu, siódmej już nie ma, bo siódma niedziela to już jest Wielkanoc. Tak, mamy szóstą niedzielę Wielkiego Postu, która jest niedzielą palmową. Kiedyś dawniej nazywana była niedzielą kwietniową, bo praktycznie zawsze wypada w kwietniu. Nie? Dlatego to jest niedziela kwietniowa. Ale to jest stara nazwa, my posługujemy się już niedzielą palmową. Dobrze. Otwieramy swoje podręczniki. Mamy na stronie trzydziestej szóstej, yy, przepraszam, siedemdziesiątej czwartej, temat trzydziesty szósty. Radośnie witamy Jezusa Króla, myślnik, Niedziela Palmowa. Czekajcie, gdzie tu się przybliżało? Ach, tutaj. Dobra. I mamy pierwszą stronę. Przeszkadza to moje kółko, muszę się bardziej schować. Na pamiątkę wjazdu Pana Jezusa do Jerozolimy odbywają się procesje. Wklej postać Jezusa jadącego na osiołku. I słuchajcie, patrzycie sobie na swoje naklejki, które gdzieś tam mamy do zrobienia. Pyk. No i taka naklejka powinna wyglądać o mniej więcej coś takiego. Nie? No i trzeba go wkleić. No wiadomo, że nie wkleimy go gdzieś tak z boku, tylko Pana Jezusa wkleimy na pewno.
Biją mi brawo. Wkleimy na pewno jako, pier- jako pierwszego, co nie? Czyli Pan Jezus jest pierwszy, a za nim idą właśnie wszyscy, którzy mają gałązki palmowe, tak? I, i radośnie sobie z nimi tam za Panem Jezusem kroczą. Bo słuchajcie, Niedziela Palmowa to jest też taki dzień, niestety my tego w tym roku nie przeżyjemy, tak jak zwykle się to przeżywa. Yy, czyli w Niedzielę Palmową zwykle są takie procesje w kościołach. W tym roku Niedzielę Palmową spędzamy w domu, co nie? Spędzamy ją w domu, ale za rok mam nadzieję, że normalnie już będziemy to wszystko spędzać, tak? I są takie procesy, że na samym początku mszy wychodzi ksiądz, który niesie właśnie gałązkę palmową i cała reszta ludzi, tak, idą za księdzem, tak, niosąc właśnie palmy, radośnie przy tym śpiewając. To jest, słuchajcie, bardzo wspaniały dzień, wspaniałe wydarzenie, zawsze bardzo ten czas lubiłem. Szkoda, że w tym roku się tego nie uda, no ale trudno, zawsze możemy sobie obejrzeć to w telewizji, co nie? Ale jest właśnie taka tradycja, że taka procesja w kościele jest, że na przykład wokół kościoła się idzie, nie? Dopiero później się wchodzi do środka, w całej procesji właśnie z palmami, radośnie przy tym śpiewając, jest naprawdę wspaniałe przeżycie. Jest bardzo ważne słowo, które każdy z Was na pewno zna, ale się go raczej nie używa, które w Niedzielę Palmową ma bardzo ważne znaczenie. Mamy takie słowo jak Hosanna i to słowo mamy na drugiej stronie, na samej górze waszego podręcznika. Mamy słowo Hosanna. Hosanna, czyli coś, co oznacza jakieś takie uwielbienie, tak? Coś dobrego, taki zachwyt, tak? Że ktoś się cieszy. To znaczy to słowo właśnie Hosanna i ci ludzie krzyczeli to słowa. Ach, tutaj chyba akurat nie było. Nie, jest, jest, jak najbardziej. Wołali Hosanna, tak? Czyli witali go, radośnie go witali. I to słowo chyba też pojawia się w Milionerach, więc też je zapamiętajmy, tak? Czyli coś naprawdę dobrego, jakiś zachwyt, takie uwielbienie w ogóle. I jeszcze jedna informacja taka, co się dzieje też w kościele wtedy, w ten dzień. Słuchajcie, kiedy mamy Ewangelię, czyli kiedy ksiądz yy, mówi Pan z wami, my odpowiadamy i z duchem twoim, i ksiądz mówi słowa Ewangelii według świętego na przykład Łukasza. Nie? Wtedy każdy z nas, jak jest w kościele, na te słowa robi sobie krzyżyk na czole, krzyżyk na buzi i krzyżyk na serduchu. I to jest taki dzień, Niedziela Palmowa jest takim, dnie, takim dniem, w którym ta Ewangelia, którą ksiądz czyta, jest bardzo długa. I ta Ewangelia jest wtedy podzielona na role. Ksiądz czyta jakieś fragmenty. Na przykład jakieś tam osoby czytają jeszcze inne fragmenty. Tak? To jest taki dialog wtedy. Ksiądz coś czyta, później ktoś mu odpowiada inny. Nie? Jest jakiś na przykład tłum ministrantów na przykład z mikrofonem i oni też tam coś mają swoją rolę. Nie? To jest bardzo długa rzecz i to się, słuchajcie, nazywa Męka Pańska. Tak? To też jest ważne, bo to też będzie w Milionerach. Męka Pańska. W niedzielę odczytywany jest fragment Męki Pańskiej, czyli jak Pan Jezus też cierpiał. Zobaczcie, że to jest bardzo dziwne. Tak? Tutaj z jednej strony mamy radosny dzień, tak? Mamy te palmy, mamy radosne śpiewy, uśmiech na twarzy i nagle przychodzi Ewangelia i nagle przestaje tak być trochę radośnie, nie? Bo mamy opis, jak Pan Jezus cierpi. Dlaczego tak jest? Myślę, że wytłumaczę Wam to za tydzień, jak będziemy mieć konkretną lekcję właśnie w tym kierunku. Także na razie zapamiętajcie, że czytana jest Męka Pańska. Dobrze, słuchajcie. Ci, co mają podręczniki, chciałbym, żeby wykonali zadanie na tej stronie siedemdziesiątej piątej. Zadanie jest bardzo proste. Na szczęście w tym, tym razem jest tylko jedno takie, chociaż wiem, że kolorować raczej lubicie. W niedzielę palmową przynosimy do kościoła kolorowe palmy. Dokończ rysować palmę według wzoru i pokoloruj rysunki. Tutaj mamy takie wykropkowane, więc właśnie chodzi o to, żeby tutaj to połączyć wszystko. Co nie? Te kropeczki, żeby powstały normalne takie bazie, bo to pewnie są takie bazie trochę. Tak i po prostu kolorujecie to, słuchajcie, wedle swojego uznania. Ładnie postaracie się to zrobić. Ci, którzy podręcznika nie mają, bardzo proszę, żeby na jakiejś kartce bloku, małej kartce bloku, tak zwykłej A cztery, wydruko-, wydrukować, właśnie nie wydrukować, samemu spróbować narysować taką palmę, dobra? Mam nadzieję, że przy tym będzie troszkę fajniej zabawy. Tutaj obok macie taką trochę inną palmę, która raczej jest rzadziej używana, tak? Bo zobaczcie tutaj, o, o, taka palma, tam też jest taka palma jeszcze. Tak, to są takie palmy, które są najczęściej na przykład w sklepach gdzieś sprzedawane, tak? Ale oczywiście można mieć taką palmę, którą prawdopodobnie witali Pana Jezusa, czyli taka zielona gałązka duża. Nie? Więc ta tutaj palma, o, ona będzie na pewno zielona, ją pokolorujecie na zielono, a to na różne kolory, jakie tylko sobie tam chcecie, dobra? No dobrze. Czyli pamiętamy, Pan Jezus na osiołku wjeżdża do Jerozolimy, nazwany jest królem, tak? Mamy niedzielę szóstą Wielkiego Postu, dawniej nazywaną niedzielą kwietniową, podczas której czytana jest Męka Pańska. Wydaje mi się, że to chyba wszystko, co Wam jest potrzebne, żeby elegancko zaliczyć ten teleturniej milionerzy. Ten teleturniej milionerzy, słuchajcie, dam w linku yy, razem z tym filmikiem, więc tam jest ten filmik, będzie też taki jeden plik, w którym będą takie linki, żeby jej poklikać, bo mam dzisiaj dla Was jeszcze dwie rzeczy, w sumie to nawet i trzy. Yy, po pierwsze, yy, wpisujecie sobie, włączacie sobie kanał YouTube i wpisujecie Jesteś królem. My nie wiem, czy się uczyliśmy tej piosenki, nie pamiętam, chyba nie. Gdybyśmy się jej nie uczyli, to sobie na razie ją tylko odsłuchamy, dobra? I włączacie tutaj, bo to jest z tekstem. W tym pliku, który wyślę też razem z tym filmem, ten tekst też będzie. No, przeszkadzam. O. Ten tekst też będzie. I sobie to na niebiesko klikacie, bo ten akurat fragment jest tutaj fajnie z tekstem rozpisany, więc będzie Wam łatwiej. I przysłuchajcie sobie raz, jak się na przykład spodoba, to nawet i dwa albo i trzy, dobra? Do tego też jest pokazywanie, ale tego się już nauczymy pokazywać, jak będziemy już chodzić normalnie do szkoły. I mamy jeszcze dwie rzeczy. Dwie aplikacje, słuchajcie, mam dla Was. Z jednym na pewno się ucieszycie. No, to jest Niedziela Palmowa, słuchajcie, to troszkę jest nawiązanie do tego, co mieliśmy ostatnio, czyli staramy się być lepsi. Mamy dobry uczynek. Jeżeli ktoś uważa, że na przykład to jest dobry uczynek, tak, bo nie wiem, posprzątali załóżmy, tak, no to sobie to klika. A na przykład mamy tutaj niefajną sytuację, kiedy chłopiec zabiera zabawkę dziewczynce, więc musimy kliknąć zły uczynek i dopiero wtedy kliknąć to, co nie? Na przykład chłopiec ustępuje miejsce dziewczynce, czyli to na pewno jest dobry uczynek, więc zanim klikniemy, musimy zaznaczyć dobry uczynek, ok? I tu powinien Wam powstać obrazek. Jak Wam powstanie ten obrazek, zróbcie zdjęcie i później dołączycie to zdjęcie na dzienniku elektronicznym, dobra? I oczywiście to pokolorowane i osoby, które podręcznika nie mają i sami ją narysują tą palmę, to chciałbym, żeby też yy, zrobili zdjęcie i to jako drugi załącznik wysłali w dzienniku elektronicznym. Jest jeszcze trzecia rzecz i z tego się ucieszy, ucieszycie najbardziej, mamy memory, tak? Coś, co najbardziej zawsze, <laughs> zawsze lubicie, lubicie ze sobą w tym rywalizować. Słuchajcie, na tych stronkach jest takie coś, taki kwadracik z takimi czerwonymi strzałeczkami, jak się go kliknie, to trochę jest to większe, więc na pewno będzie to łatwiej, co nie? I normalnie sobie próbujemy tam coś pokazywać i zgadywać. Są obrazki, które możecie jeszcze nie znać po prostu, o co w nich chodzi, tak? Tutaj na przykład mamy taką nogę i tutaj ksiądz tą nogę obmywa, tak? Leje na nią wodę, później wyciera ręcznikiem. To są rzeczy, które są w Wielki Czwartek, ale to jest osobna historia, o tym wam teraz nie będę mówił, po prostu na razie się tylko pobawcie w te memory i nic więcej, dobra? Okej. Myślę, że na tyle, tyle wystarczy. Tam jeszcze w tym dokumenciku, co wam wyślę, będzie ten przeniesienie do tych milionerów, tak? Czyli mamy tak, strona podręcznika, memory, to i tych milionerów, jak ktoś, jak komuś uda się wygrać, tak? Te wszystkie pytania o Niedzieli Palmowej, no to wtedy przysyłacie to w dzienniku elektronicznym, w załącznikach do mnie. To by było, słuchajcie, myślę na razie tyle.
Bardzo miło mi znowu było się z Wami spotkać. Mam nadzieję, że Wam również było miło, tak? Bawcie się fajnie, słuchajcie, tymi aplikacjami, żeby ten czas miło Wam też zlatywał. I wystarczy, słuchajcie. To Was żegnam. Żółwik i papa. Szczęść Boże.